W imieniu Objednania Ukraińców Polski i всей ukraińskiej gromady choć przywitać Światowy Kongres Ukraińców z jej znamienitym jubilejem. Dla naszej gromady współpraca ze Światowym Kongresem Ukraińców znaczyć to bardzo dużo. Nieodnorazowo w przypadku pytań powiązanych z sytuacją ukraińskiej mężczyzny, w z Ukrainą Ukrainy, otrzymowały realną pomoc z boku prezydenta Światowego Kongresu, pana Jewgena Czolija, czy innych aktywistów Światowego Kongresu. A między innym w najważniejszej historycznej sprawie dla nas, w sprawie akcji Wisła, Światowy Kongres przyjmował rezolucje, ale także pomagał nam na juridycznym poziomie. A ważnym elementem, jaki pomaga w naszym działaniu tutaj na terytorium Polski jest aktywność SKU w tak zwanych problemnych sprawach, bo pojawiła się problema z nauczaniem języka mowy w dniu zysków pod Чи в питаннях фінансування допомоги діаспори з боку української держави тут позиція світового конгресу, однозначна підтримка, підтримка на рівні зустрічей, документів, розмов з представниками Міністерства закордонних справ України, значила для нас дуже багато. Я думаю, що така схема співробітництва між українською громадою у Польщі АСКУ повинна надалі розвиватися в наступних роках. А ми зацікавлені в тому і будемо раді приймати всіх представників керівних органів СКУ в Польщі. Будемо включатися в акції, які СКУ піднімає в Україні, але також в акціях, які мають сприяти розвиткові збереження українства в інших країнах світу, тому що на даний момент. świtowy kongres Ukraińców na naszą думку wykonuje duże wyłyku rol wykonuje rol jaką powinna wykonywać inkol Ukraińska держава i to dla nas zaporuka toho, co w następnych rokach u wszystkich składnych i prostych pytaniach my możemy z SKU współpracować